Witajcie kochani! U nas w Hiszpanii zrobiło się dość chłodno. Nawet w oddalonej od nas o około 100 km Sierra Nevada spadł dość pokaźny śnieg. Sierra Nevada jest to bardzo fajne miejsce, gdzie można jeździć na nartach praktycznie od listopada do kwietnia. Jest to takie nasze drugie Zakopane. Naprawdę bardzo fajne miejsce, jest tam zawsze sporo ludzi. My też staramy się co roku pojechać tam z dziewczynkami, żeby chociaż troszkę mogły sobie poużywać śniegu. W tym roku, tak jak mówię, spadło tam bardzo dużo śniegu, ale niestety nikt nie może z tego korzystać poza mieszkańcami miasteczka Sierra Nevada, ponieważ do dnia 10 grudnia co najmniej nie możemy wyjeżdżać poza nasze miejsce zamieszkania. Jest początek grudnia, my już powoli zaczynamy myśleć sobie o świętach. No wiadomo, w tym roku nie pojedziemy ani my do Polski, ani moi rodzice niestety nie mogą do nas też przylecieć na święta. Zazwyczaj jest tak, że my jeden rok lecimy do Polski, drugi rok zostajemy w Hiszpanii na święta. Jak zostajemy tutaj, to na Wigilię spotykamy się z całą rodziną Javiera i muszę Wam powiedzieć, że on ma dość liczną rodzinę i przy tym stole wigilijnym jest nas około 20 osób, więc naprawdę bardzo fajnie. No niestety w tym roku nie będziemy mogli spotkać się tak dużą grupą, ponieważ rząd hiszpański już zaczyna mówić o obostrzeniach, jakie będą obowiązywały w Wigilię oraz w Sylwestra właśnie tutaj w Hiszpanii. Najprawdopodobniej będzie mogło spotkać się maksymalnie 6 osób w jednym domu, więc no my raczej wszyscy nie będziemy mogli się spotkać. Zobaczymy, jak to wszystko zorganizujemy. Co więcej, już musimy też zacząć myśleć o zakupie ryb i owoców morza na święta, ponieważ na razie są one jeszcze w miarę tanie, a przed samymi świętami ich ceny wielokrotnie wzrastają, więc warto sobie kupić ryby i owoce morza na początku grudnia, nawet pod koniec listopada i po prostu sobie je zamrozić. Chciałam Wam pokazać, jakie kalendarze adwentowe będą miały w tym roku dziewczynki. Każda będzie miała po dwa kalendarze z czekoladkami i oprócz tego Lucia będzie miała kalendarz adwentowy z Barbie. W pierwszym okienku jest właśnie lalka Barbie. Natomiast Elena będzie miała kalendarz z Psim Patrolem. Jest wielką fanką tej bajeczki. Bardzo dziękujemy za kalendarze, ponieważ nam je przysłała moja siostra Karolina. Będziemy codziennie po jednym okienku otwierać i będziecie mogli zobaczyć, co jest w środku.
Muszę Wam powiedzieć, że wiele z moich koleżanek już poczuło święta i w wielu domach już tutaj w Hiszpanii ubrana jest choinka, nawet od 2 tygodni. Dla mnie to jest takie troszeczkę dziwne, ponieważ tradycją w moim domu rodzinnym było zawsze to, że ubieraliśmy choinkę w dzień Wigilii bądź jeden dzień przed. Dajcie znać, jak to u Was w domach wygląda. My pewnie w tym roku ubierzemy choinkę około 10-15 grudnia, ponieważ chcemy, żeby dziewczynki się jak najdłużej nią mogły nacieszyć. Ja za chwilkę zabieram się za robienie obiadu. Dzisiaj będę przygotowywała moją ulubioną zupę, mianowicie zupę krem z dyni z dodatkiem mleczka kokosowego. Po prostu uwielbiam ten smak słonej zupy z dodatkiem słodkiego mleczka kokosowego. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to się robi, to zapraszam do kuchni. Do przygotowania zupy krem z dyni potrzebujemy pokrojoną w kostkę cebulę, ziemniaki, dynię, olej bądź oliwę do smażenia oraz najważniejszy składnik mleczko kokosowe. Ja akurat mam takie zwykłe mleczko kokosowe z Lidla. Na początek podsmażamy cebulę, dodajemy dynię oraz ziemniaki i jeszcze chwilkę podsmażamy. Następnie zalewamy składniki wodą oraz dodajemy sól i pieprz. Kiedy warzywa już będą miękkie, dodajemy mleczko kokosowe i następnie wszystko razem blendujemy. A tak prezentuje się gotowa zupa. Smacznego! Przed chwilką był kurier i przyniósł mi dwie przesyłki, jedną z Zary, drugą z Lefties. Dobra, otwieramy Zarę. Tu zamówiłam głównie spodnie. Za chwilkę Wam to wszystko rozłożę, a jedną bluzę dla mnie. Natomiast w Lefties zamówiłam bluzy dla dziewczynek. Za chwilkę Wam to wszystko rozłożę i pokażę, co tutaj jest w środku. Najpierw pokażę Wam może, co kupiłam w Lefties. Po pierwsze kupiłam taki fajny sweterek dla Lucii z łabędziem i był on przeceniony na 10 euro, więc naprawdę tanio. Dla Elenki kupiłam prześliczną sukieneczkę dresową z Dumbo. Coś tak patrzę, że ona chyba będzie na nią troszkę za duża, ale to nic, najwyżej za miesiąc będzie miała. Zobaczcie, jaka fajna. Kupiłam również dla dziewczyn takie same bluzy z pandą.
I patrzcie, każda kosztowała 7,99, więc naprawdę się opłaca. Taka dla Lucii duża i mniejsza dla Elenki. Natomiast w Zarze kupiłam głównie spodnie dla dziewczynek, ponieważ uwielbiam spodnie z Zary. Naprawdę bardzo fajnie się piorą i nic się z nimi nie dzieje. Dla Lucii kupiłam dwie pary spodni dresowych. Takie brudny róż, ponieważ będzie miała bluzę w tym samym kolorze od mojej mamy na święta. I takie same beżowe. I one kosztowały każde 9,95, więc naprawdę się opłacało. I kupiłam jej też takie czarne getry prążkowane za 7,95. I przy okazji, i dla Elenki kupiłam tylko takie jedne różowe spodenki, bo już ma dwie pary takich. Stwierdziłam, że różowe też jej się przydadzą. Natomiast dla siebie kupiłam również w Zarze takie prążkowane getry. Bardzo fajny materiał. Są bardzo fajne, cieplutkie i w ogóle nie prześwitują. Oraz taką fioletową, dłuższą bluzę, żeby miała sobie do chodzenia po domu. My już jesteśmy w domu, za chwilkę będziemy otwierać z dziewczynkami kalendarze adwentowe. Przed odebraniem dziewczynek ze szkoły byliśmy z Javierem w Mercadonie i muszę Wam powiedzieć, że tam święta też na całego. Wszystko pięknie przyozdobione, gra świąteczna muzyka. I co więcej, jak mogliście zobaczyć, również już sprzedają ciasta typowe dla Bożego Narodzenia tutaj w Hiszpanii, ponieważ sprzedają tronco de Navidad, czyli taki pieniek, który jemy w Wigilię, oraz roscón de Reyes Magos, czyli takie ciasto, które jemy 6 stycznia w Dzień Trzech Króli, więc zobaczcie, jak szybko. Patrzcie, Lenka założyła swoją bluzę z Dumbo od razu jak ją zobaczyła. Podoba Ci się, Lenuś? Troszkę za długa jest, czy dobra?
Dobra.
Dobra. Dziewczynki muszą najpierw zrobić po zadaniu, tak, żeby móc otworzyć kalendarz. Lucika, co ty masz zrobić?
Resztę i multiplikacja.
Dobra, no to rób. A Elenka co ma robocikom dorysować ładnie oczka, tak?
T, D, I, T.
No to dawaj, rysujcie ładnie. Brawo! Otwieramy?
Tak.
Dobra.
Podía.
Brawo, udało się.
Creo que son niños y galletas.
Czy czekoladki?
Sí, también.
Dobra, szukajcie numerek 1.
Jeden.
Gdzie jest uno?
Uno, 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 no, yo lo encuentro.
Tu jest! Oj.
Uno, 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 este.
No to czekaj, otwieramy. Pokaż, poczekaj, teraz zobaczymy, co tam. Poczekaj, Lucijeczka.
To jest la casa de Gru.
Pokaż, Lucijeczka, co jest?
To jest dom od Gru.
I minionek w środku, super.
I ma prezenty.
Tutaj był prezencik w środku. I mamy wiadomość, it's the Christmas countdown. Juhu. Już mało do świąt zostało, odliczamy do świąt, tak? No to teraz wasze ulubione kalendarze.
Quiero, me ayudas un poco.
Tak ci pomogę. No gdzie jest Uno, Elena? Chyba tu.
No lo encuentro.
Gdzie jest? Jest!
Pues le doy la vuelta.
Otwieraj. Dobra.
Le doy la vuelta porque no.
No, otwieraj paluszkiem. Co tam jest?
Marshall.
Marshall!
Pero no puedo sacarlo.
Pokaż.
A ver si.
Jest! Pokaż! Twój ulubiony!
Marshall, Marshall, la, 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 la. Es rojo. Barbie. A nie, jest przyklejona.
Śliczna?
Bardzo
Trzeba ją odciąć zaraz, tak? Poczekaj.
pierwszy.
Pokaż Barbie. Śliczna, zadowolona?
Bardzo. I tu jest pokazane, które rzeczy.
Ale ty nie patrzyłaś. Nie chcesz patrzeć. Chcesz mieć niespodziankę, tak? No to jutro otwieramy okienko numer 2, tak? Jaka pizza, Lucia?
Bardzo dobra. I ja zrobiłam.
No pięknie.
I ja też.
I ty też, tak jest. Kochani, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj z nami. Jeżeli podobał Wam się mój kanał, to zapraszam do subskrybowania i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa!